Dzień dobry, Paweł Kmiecik, Poranek S24. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Szczepan Krzewicki i pan Paweł Dankiewicz, jedni z organizatorów Wielkiego Śląskiego Marszu Wolności. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witamy pana.
Pan Szczepan Krzewicki
Witam wszystkich.
To ja?
Paweł Dankiewicz, serdecznie witam wszystkich.
i pan Paweł Dankiewicz. Bardzo miło. Panowie przygotowani, jak widać, zdjęcia wydrukowano, o nich może powiemy później. Ale zacznę dość z grubej rury, to znaczy, czy panowie są za strzelaniem do dziennikarzy?
Dobrze. Nie, nie jesteśmy za strzelaniem, broń Boże, do dziennikarzy. Po prostu dziennikarze uważamy, jest to bardzo, nie wiem, chwale.
To jest misja społeczna, jesteśmy kategorycznie przeciwni takim wypowiedziom, potępiamy je stanowczo, odżegnujemy się od tego. Nie mieliśmy wpływu na to, że taka wypowiedź będzie miała miejsce, także serdecznie przepraszamy wszystkie osoby zbulwersowane, wyjątkowo jest nam przykro z tego powodu i chcielibyśmy ten temat zakończyć.
Ja też, jeżeli taka sytuacja zaistniała, z mojej strony przepraszam, ja nie słyszałem też czegoś takiego po prostu, ale tylko i wyłącznie mogę przeprosić. Też odcinamy się od takich wypowiedzi, po prostu nie wiem, dlaczego padły.
Wielki Śląski Marsz Wolności to wydarzenie, które odbyło się w minioną sobotę w Katowicach. O jaką wolność chodziło i chodzi?
To może powiedz ty troszkę, po prostu później ja dołożę.
Przede wszystkim zależy nam, żeby każdy miał gwarancję realizacji jego praw konstytucyjnych, żeby miał prawo do decydowania o własnej osobie. Po to mamy osoby, które wybieramy do parlamentu, do władz samorządowych, żeby nam tylko pomagali, żeby nasze życie było płynne, miłe, przyjemne, pozbawione stresu, żeby te osoby pracowały na nasz komfort życia. I my zgromadziliśmy się w tym wielkim marszu, Śląskim Marszu Wolności, po to, żeby zaakcentować i głośno powiedzieć nie, że to my chcemy decydować o tym, co ma nas dotyczyć. Nie może nam jakaś bardzo wąska grupa osób narzucać bardzo radykalne takie zdarzenia, zmuszać nas do pewnych zachowań. Po prostu musi się to odbywać na zasadzie bardzo dojrzałej debaty społecznej, bardzo dojrzałej, spokojnej, przemyślanej. Nie może to być jakieś rozporządzenie, które niweczy cały naród.
Ja tylko chciałbym dodać po prostu, że w wczorajszym dniu otrzymałem z sądu uniewinnienie za zgromadzenie. Sąd nawet nie podjął tego po prostu tematu, tylko bardzo pięknie, zapomniałem tego wziąć, bardzo pięknie napisał, że zgodnie z konstytucją mamy prawo do protestowania, do wyrażenia swoich opinii, po prostu do maszerowania.
Artykuł 116 1a, czyli po prostu podważył to, nie sobotnie, to wcześniejsze po prostu jeszcze było i sąd bardzo pięknie po prostu to opisał, że mamy prawa konstytucyjne i mamy prawa do tego.
To zgromadzenie sobotnie.
Nie wziąłem tego dzisiaj dokumentu, żałuję, ale wszystko na szybko załatwiamy, więc o to głównie walczymy, o nasze po prostu prawa. Nie chcemy po prostu czegoś więcej, wystarczy, że będzie działało prawo w ramach po prostu.
Czy panowie się oburzają, jak słyszą, jak mówi się o was antyszczepionkowcy?
Nie to, że się oburzamy, po prostu, bo jesteśmy osobami inteligentnymi i wiemy, że nimi nie jesteśmy. Nie mamy nic przede wszystkim do osób, które się szczepią, tak? To jest jej decyzja, to jest jej wola i mają do tego prawo, tak? My chcemy tylko i wyłącznie jednej rzeczy. Jeżeli wchodzimy do lekarza, chcielibyśmy, żeby lekarz, ktoś wziął odpowiedzialność. Na ten stołek jest jakiś atest, tak? Pan na pewno kupił te stołki z atestem, więc... A coś, co podawane jest po prostu i jest na chwilę obecną po prostu preparatem, tak? W badaniach po prostu nie możemy uzyskać jakby konkretnych odpowiedzi, co to jest, tak? Więc tutaj jakiś taki niepokój w nas wystąpił. Dlatego zadajemy tylko i wyłącznie dociekliwe pytania, na które nam nie chcą odpowiedzieć. I to nas zastanawia. Nie jesteśmy antyszczepionkowcami, bo każdy z nas jako dziecko był gdzieś tam zaszczepiony na coś, tak? Czyli te szczepionki przyjmowaliśmy. Ale kiedyś nie podpisywaliśmy kwitu czy jakiegokolwiek dokumentu, że bierzemy odpowiedzialność za to, co kto nam coś podają nam do nas.
Nie wierzycie instytucjom państwowym, nie wierzycie Radzie Medycznej, nie wierzycie lekarzom, którzy przekonują do tego, nie tylko zresztą w Polsce, że szczepionki to jedyny sposób do tego, żeby pokonać koronawirusa.
Może Paweł się wypowie.
Panie redaktorze, szanowni państwo, bardziej docierają do nas argumenty, że Rada Medyczna, dużo osób, które tam zasiada, jest finansowana przez korporacje. Takie informacje dotarły do opinii publicznej i to nam się bardzo nie podoba, że nie ma transparentności. Także bardziej nas kuje w oczy te pieniążki, które są tam wypłacane, czy te fundacje są finansowane, tych osób, które zasiadają w tej Radzie Medycznej. Natomiast to też przekłada się na wiarygodność osób z rządu i po prostu mamy dużo zastrzeżeń, jest dużo spraw niejasnych i czekamy na naprawdę dojrzałe odniesienie się osób, które są z tej Rady Medycznej, pana premiera, pana ministra zdrowia, żeby to jednoznacznie rozwiać, kto jakie pieniążki bierze, od kogo, w jakim czasie, czy jest uzależniony od tych korporacji, czy od innych instytucji. Jeżeli taką wiedzę posiądziemy, to będziemy mieli duży krok do przodu. Na chwilę obecną nie mamy tego.
To bardzo poważne oskarżenia. Czy macie panowie dowody na to, że członkowie Rady Medycznej biorą pieniądze od koncernów farmaceutycznych, jak się domyślam, tak?
Ja chcę się wypowiedzieć w ten sposób, że oglądałem mnóstwo reportaży z Radia Z, z innych mediów, gdzie są takie informacje podawane. Dlatego nie mam racjonalnych dowodów tu i teraz, natomiast te materiały, które oglądałem, budzą moje wątpliwości. Także nikogo tu nie oskarżam, ale są pewne sprawy niewyjaśnione. Między innymi z panem Horbanem jest taka słynna wypowiedź, gdzie sam nie wie, jak jego fundacja działa.
I skąd ma?
Pieniądze.
Szczepionka na COVID to zło? Czy jakoś inaczej by panowie to nazwali?
Nie uważamy, że to jest po prostu jakiekolwiek zło. My, tak jak powtarzam jeszcze raz, my chcemy mieć po prostu konkretnie, chcemy mieć dowody i chcemy się czuć bezpiecznie, że coś po prostu, co będziemy jakby wbijać w swój organizm, że za to ktoś bierze odpowiedzialność, czyli ta rada medyczna po prostu, albo inne po prostu, nie wiem, instytucje, które powinny czuwać nad naszym bezpieczeństwem, tak? Po tych zachowaniach po prostu polityków, lekarzy, niektórych oczywiście, tak? Jakaś wątpliwość mamy i dlatego jest to nasze zachowanie. Chcemy jakby dociec tej prawdy. Jeżeli jej dociekniemy i rzeczywiście udowodnią nam, że ta szczepionka po prostu jest dobra, jest to wszystko w porządku, naturalnie nie mamy nic przeciwko.
Czyli jeśli powiem o panach antyszczepionkowcy, to się nie oburzycie?
Nie oburzymy się na pana po prostu, ale nie jesteśmy nimi. Nie jesteśmy.
Dlatego używam tego sformułowania tak dla uogólnienia, bo to środowisko antyszczepionkowców, jeśli już tak mogę to ująć, wydaje się dość mocno podzielone. Jest na przykład, są panowie, którzy przyszli do studia, którzy wypowiadają się racjonalnie, którzy są spokojni, kulturalni, ale są na przykład ataki na punkty szczepień, są zachowania agresywne, są okrzyki na marszu, aby panowie już za to przeprosili, ale jednak to ta osoba przede wszystkim powinna to zrobić, żeby strzelać do dziennikarzy.
Ona bierze odpowiedzialność za siebie, ta osoba.
Pytanie, ale jednak powiedziała to na marszu, nikt jej nie odebrał mikrofonu.
Nie było nas przy tym. Tak.
Pytanie, czy mamy się obawiać antyszczepionkowców? My, w znaczeniu ludzie zaszczepieni, którzy na przykład uważają, że nie mają wątpliwości, uważają, że szczepionki to rzeczywiście lek na koronawirusa w tej chwili jedyny.
Ja chciałem pokazać, że jak pan tak posługuje się uogólnieniem, to tutaj jest taka mama z córeczką i to jest też antyszczepionkowiec, antyterrorysta, więc tutaj jak szanownym państwu pokażemy,
Tutaj jest następne zdjęcie, szanowni państwo. Tutaj jest antyszczepionkowiec i terrorystka, po prostu jak pan Błaszczak powiedział. I tutaj są następne zdjęcia. Uważamy, że jest to bardzo, bardzo krzywdzące w stosunku do nas. Zapraszamy też po prostu jakby częściej o kontakt z nami. Zobaczy pan i przekona się pan, że to są bardzo racjonalni, myślący i normalni ludzie i nawet dbający po prostu o innych, bo oni nie mają problemów. W każdym gronie znajdzie się jakaś grupka po prostu radykałów, tak, którzy po prostu naprawdę mają odmienne, ale większość tych ludzi, która tam przybyła na ten marsz, jest naprawdę fantastyczna Przeinteligentna i przemiła. Co to pokazało? Pokazało to to, że przeszliśmy cały marsz tyloma tysiącami ludzi i nie było żadnego incydentu. Na samym końcu z panem kryzysowym, antykryzysowym podaliśmy sobie ręce i podziękowaliśmy i powiedział, że życzyłby sobie, aby wszystkie marsze wyglądały w ten sposób. Więc to o czym świadczy, jeżeli przybywa tyle tysięcy ludzi, nie ma żadnego incydentu i lecą takie obraźliwe w stosunku do nas po prostu jakby teksty, ja się z tym nie zgadzam.
Ja chciałbym jeszcze dopowiedzieć, że udzielałem informacji wywiadu dla telewizji Polsat, dla telewizji z Rybnika, dla telewizji Silesia. Nasze wypowiedzi zostały powycinane, moje słowa tylko to są jedno zdanie wycięte dla Polsatu, cały kontekst został zagubiony. Natomiast w marszu uczestniczyło mnóstwo ludzi.
Jeśli mogę to wtrącić się w słowo, pocieszę panów, dziennikarze tak robią wobec wszystkich wypowiadających się, bo wycinają najczęściej jedno zdanie z iluś minut wypowiedzi.
Ale nie jest to pocieszające, bo wycinają ten moment, który jest najbardziej sprzedawalny po prostu, tak? Który idzie, który ludzie łapią, ale nieraz krzywdzący dla innych.
A jeżeli jeszcze tylko
Takie są media, taki jest świat.
Ja bym wolał inne.
dokończyłbym, panie redaktorze, że w marszu uczestniczyło mnóstwo rodzin z dziećmi, seniorzy, osoby, które mają poglądy patriotyczne. Demonstrowaliśmy nasze poglądy z flagami polskimi, w barwach biało-czerwonych i to było święto demokracji. My byliśmy bardzo podekscytowani, zadowoleni i dumni, że jesteśmy z całym narodem, cała Polska zjednoczona, scalonym, skonsolidowanym i pokazaliśmy, że bardzo nam zależy na tym, żeby ta Polska szła w dobrym kierunku.
Powiedzieli panowie o tym, użyli panowie słowo uogólnienie, ale jednak no nie jest to tylko uogólnienie, bo tych ataków czy grożenia profesorowi Krzysztofowi Simonowi, członkowi Rady Medycznej przy premierze RP śmiercią, czy ataku na punkt szczepień w Grodzisku Mazowieckim, podpalenia sanepidu w Zamościu, wtargnięcia do domu dziecka w Aleksandrowie Kujawskim, alarmie bombowym w Termach Maltańskich w Poznaniu. No to są konkretne przykłady tych zachowań, które są przykładami
Czy ta osoba została już złapana, która podpaliła po prostu ten
agresywnych zachowań antyszczepionkowców. Co do podpalenia, prokuratura prowadzi czynności, taką mam informację.
czynności? Czy ta osoba, która po prostu alarmowała, że jest podłożona jakakolwiek bomba albo została po prostu złapana?
Czy pan dąży do zanegowania tych faktów?
Nie, dążę do tego po prostu, że z tego co widzimy, tak samo jak i my, pan Błaszczak po prostu obrażał nas, obraża nas, tak? Obraża nas jako antyterroryści wyzywał. Więc tutaj uważamy, że obecne władze mają tyle nienawiści, tyle kłamstwa w sobie, że śmiem powiedzieć, że tak podzielili naród i jeszcze bardziej chcą podzielić, że śmiem powiedzieć, czy to nie było zrobione specjalnie. Jeżeli chodzi o ten atak po prostu, który pan mówi, którzy Co tam było, co weszła ekipa i była taka akcja z policją, co niby ten. Dziewczyna, jeżeli znowu manipulacja, bo ja przyglądałem cały bardzo uważnie ten film. Weszła dziewczyna, stała w kolejce, chciała uzyskać informacji, nie chciano jej wpuścić, usiadła pod drzwiami, zaczęto ją ciągnąć za nogi. A może weźmie to w ten sposób, że ona poszła się poinformować, chciała jakiś przekaz zrobić na spokojnie i później poszły emocje. Ja to tak odbieram, bo tam oglądając ten materiał poszły emocje. Ona bardzo grzecznie stała w kolejce, ona chciała wejść. Dlaczego inni wchodzą, a ona nie mogła wejść zapytać? Jakby pan się poczuł, wchodząc do sklepu, gdy ja stoję jako ochrona, kolega wchodzi, a pana po prostu nie wpuszczam.
Mówi pan o Grodzisku Mazowieckim.
Tak, a pana nie wpuszczam, bo nie. Bo nie i tyle. I dziękuję. Jakby pan się poczuł jako osoba? W tych ludziach poszła po prostu tam emocja. Ja też nie uważam, że może niepotrzebnie, bo musimy to robić na wysokim po prostu poziomie, czyli iść, zapytać, przedstawić dokumenty, ale sam wiem po sobie, że gdzieś te emocje w człowieku po prostu są. I dlatego są te niepotrzebne, tak podkreślę, niepotrzebne sytuacje.
Mówi się o, znowu użyję tego sformułowania, antyszczepionkowcach, którzy negują koronawirusa. Czy panowie negują istnienie i zagrożenie związane z koronawirusem?
Kolega się.
Ja bym chciał powiedzieć, że nikt nie kwestionuje tego, że są bakterie, wirusy na świecie, natomiast kwestionujemy siłę przekazu medialnego, ponieważ na nasze myślenie, na nasze rozmowy, na naszą logikę jest nadinterpretacja tego. Zobaczcie Państwo, nas było około 30 do 100 tysięcy ludzi na tym Śląskim Marszu Wolności. Szliśmy pokojowo, do policji nikt nie używał żadnych wulgarnych słów. Stosowano się do naszych poleceń, przez megafony podawane, żebyśmy udrożnili drogę dla karetek.
Powiedział pan 100 tysięcy?
30 do 100 tysięcy. Nie jesteśmy w stanie tego policzyć,
Nie jesteśmy, liczymy to jakoś po prostu, ale nie jesteśmy to w stanie policzyć.
ale jesteśmy bliżej kwoty 30. Dużo się zdań pojawia, że do 100 tysięcy mogło być nawet. Naprawdę nie jesteśmy w stanie tego dzisiaj precyzyjnie podać. Natomiast przy takiej masie ludzi marsz szedł pokojowo. Nie było żadnej interwencji policji, nie zatrzymała nas, nie było wezwań do rozejścia się, nie było użytych żadnych środków przymusu bezpośrednio. Marsz był pokojowy, był pięknym popisem organizacyjnym. I teraz wracając do Pana pytania, nie negujemy tych wirusów, bakterii, natomiast medialnie jesteśmy okłamywani, oszukiwani i media nie wypełniają przepisów prawa prasowego artykułu 3 i 6 ustawy radiofonii i telewizji. Nie podają prawdy społeczeństwu. Jeżeli ta prawda będzie pokazywana i mówiona tak jak jest, jak wygląda sytuacja, jakie są badania naukowe, wiedza naukowa, to wtedy będziemy mądrzejszym narodem i nie będziemy się tak bali samych siebie.
To jaka zdaniem panów jest ta prawda o koronawirusie? Czy on jest śmiertelny?
My jeszcze nie mamy kolejnej mutacji w Polsce, ale już docierają informacje, że jest bardzo śmiertelna. I ta panika, która jest podawana przez media, mamy taki artykuł z przedwczoraj czy z wczoraj z Opola, to już oddziałuje na ludzi, że się boją. Boją czegoś, czego nie znają.
Ja akurat znam koronawirusa, byłem w szpitalu przez 9 dni, w szpitalu tymczasowym w Katowicach. Zawsze mi się wydawało, że jestem okazem zdrowia. Rzadko kiedy chorowałem, trzymałem się bardzo dobrze i mocno, a koronawirus tak mnie zmógł, że w 2/3 zajętości płuc trafiłem do szpitala i no, modliłem się trochę o dobrą śmierć. Udało się dzięki lekarzom, dzięki Bogu z tego wyjść, ale no, koronawirusa nigdy bym nie zanegował.
Nam chodzi tylko o to, że środki nie są adekwatne. Przekaz medialny nie jest adekwatny do tego, jaka jest prawdziwa sytuacja. Gdyby szpitale pracowały na 100% wydolności swojej, wtedy mniej osób by zmarło w Polsce i leczenie przebiegałoby na wyższym poziomie. Nie było racjonalnego powodu, żeby zamykać szpitale, oddziały i tworzyć stricte dedykowane szpitale tymczasowe czy poświęcone na COVID-a. Po prostu
To miał pan to szczęście, że trafił pan do szpitala, bo ja, mając bardzo wysoką gorączkę, byłem w ośrodku zdrowia i otwarto mi okno i wyrzucono mi karteczkę po prostu, przy 39 i parę więcej, wyrzucono mi karteczkę i powiedziano, że mnie nie przyjmą, ponieważ mam gorączkę. Więc wie pan, szacun dla pana, pan to przeżył, pan ma pewne doświadczenie, ale ja mam również doświadczenie, gdzie idę po pomoc do służby zdrowia, drzwi są zamknięte, jest zimno, pada, stoją ludzie na zewnątrz, tak? I otwiera się, nie otwiera się okno, uchyla się okno i pani w białym szlafroczku wyrzuca panu kartkę i mówi, że nie przyjmie, mogę zadzwonić przy gorączce.
Czas nas niestety nagli. Ostatnie zdanie, panowie? Jakieś?
bardzo dziękujemy wszystkim osobom, które przyszły, przyjechały na Śląski Marsz Wolności. Jest nam bardzo miło i pokazaliśmy wyraz tego, że jesteśmy scalonym, zjednoczonym narodem, że to my mamy prawo mówić, czego chcemy w Polsce i chcemy, jaka ta nasza ojczyzna ma być. Po prostu to jest duża zasługa nas wszystkich i łączność tych ludzi, wymiana poglądów, przyjacielskie powitania, czas spędzony wspólnie, to nas bardzo wzmocniło. Także wszystkim dziękujemy.
A ja chciałem tylko i wyłącznie podziękować również wszystkim ekipom, które przyjechały, wszystkim ludziom, którzy przybyli i powiedzieć, że organizatorami byli wszyscy. Nie było liderów, organizatorami byli wszyscy, przybyli po prostu na ten marsz. I następne, które będą, również będą odbywały się w ten sam sposób i również będziemy demonstrować i wypowiadać swoje opinie zgodnie z prawem i zgodnie z konstytucją.
Bardzo dziękuję Państwu i moim gościem byli panowie Szczepan Krzewicki, i Paweł Dankiewicz, jedni z organizatorów Wielkiego Śląskiego Marszu Wolności. Dużo zdrowia.
Dziękujemy serdecznie i dla Pana nawzajem.
Nawzajem wszystkim Państwu dziękujemy.
Przede wszystkim zdrówka.
Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję.
Do usłyszenia.